Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion i to będzie pierwszy odcinek z Plants vs. Zombies 3, gry, która niedawno wyszła. Znaczy nie wyszła jeszcze tak oficjalnie i nie da się jej tak normalnie pobrać. Trzeba za pomocą strony internetowej pobrać to. Tak. No i ja pobrałem to i mi się udało. Ja to zainstalowałem sobie na komputerze i jest fajnie. I Plants vs. Zombies 3 jest takie no jak dwójka i jedynka, ale jest coś nowego. Można tak ustawiać sobie różne rzeczy. Zmieniać można rzeczy. To jest fajne właśnie. Tak, widzicie? Mogę na przykład taką huśtawkę, taką, taką. Taką zostawię. To jest właśnie fajne w tym. Można tak ustawiać sobie, jak się chce. I też jest tutaj Patrycja z komiksów, bo tak, są takie komiksy Plants vs. Zombies i tam właśnie ona się pojawia. Patrycja, czyli wujek, znaczy ten, Szalony Dave to jest właśnie jej wujek, tak, o tym to chciałam powiedzieć. Dobra. Chyba już pokazałam wam takie rzeczy podstawowe. I w ogóle to jest taka fajna mapa też. Dobra, myślę, że możemy zaczynać. W tej grze jest jeszcze tak, że jak widzicie, rośliny mają takie niskie ceny. Znaczy nie to, że wszystkie kosztują 2, tylko takie, nie takie 100, 50, 25, tylko takie 10, nie, 10 jeszcze nie ma. Tak, 1, 3, 4, coś takiego. I to jest tak, że nie można wybierać roślin na misję. I nie jest tak, że się te rośliny odblokowywuje, tylko na każdą misję jakby twórcy gry wybrali, że zrobili tak, że na każdą misję masz inne rośliny. Znaczy niekoniecznie. Na każdą misję, na różne misje masz różne rośliny. Jakby gra ci wybiera. Znaczy nie to, że losuje, tylko twórcy gry tak robią. Nie wiem, jakby to inaczej powiedzieć. Na każdym poziom mam te wyznaczone rośliny. To jest taki ciekawy poziom, że mam tylko orzechy i skłosze. O, i tu muszę zabijać zombiaków, bo dostaję za te 3 najwięcej punktów. To jest właśnie takie ciekawe. I na wodzie nie mogę ich postawić, nie mogę postawić roślin. Tylko na tych zielonych. O nie, zginęli tam, gdzie była jedynka, więc dostałem mało punktów. Te punkty chyba dają jakieś nagrody, tak mi się wydaje. Dobra, też nie popełnię tego błędu. Drugi raz. Muszę tu ich zabić. Postawię squasha dopiero wtedy, kiedy oni będą tutaj. Uwaga, chyba mi zaliczy ze 3 punkty. 3, tak. Ale chyba 1, 3, a to było dwóch zombie, więc takie trochę stracenie. Malowanie. Jak tu postawię orzecha, to chyba jak będzie z tej kolumny będzie go jadł. Tu lepiej nie postawić orzecha, bo nie ma miejsca na squasha.
Dobra, to tu już. Tak. Nie, nie, nie postawiłem. A czy zaliczył mi 3 punkty? Tak, 3 punkty. Dobrze. A, skosz. Oj, widzicie, chciałem też powiedzieć wam, że... Nie zapomniałem tego powiedzieć. Kilku rzeczy, że zawsze w Plants vs. Zombies ma się kosiarki, a to jest tylko jedna kosiarka, tak mo. I jeżeli zombie jest blisko domu, to on się przesuwa tego zombiaka stronę. I pierwszy zombie, który dojdzie do domu, to ta kosiarka go kosi jakby. On się nazywa Mo i jest robotem. No i co chciałem jeszcze powiedzieć? Te impy są denerwujące. No i tak, ma się jedną kosiarkę tylko, ale to nie jest tak, że tylko tu kosi, tylko ona się automatycznie przesuwa i kosi pierwszych zombie, którzy dotrą do domu. O! Teraz mi zaliczyło za 2, 3, 2, 3 punkty. 2, 3 punkty, tak to dziwnie brzmi. O, i mam tu jeszcze takie winogrona, które muszą się ładować i kiedy się naładują, to się pojawiają i strzelają do zombie winogronami. A może poprzednim razem, kiedy zabiłem tych dwóch Conehead zombie, to to były 2, 3 punkty. 3 punkty po dwa razy. O, winogrona zaraz się naładują. To nie jest tak, że jak się naładują, to ja mogę decydować, kiedy je postawię, tylko po prostu się pojawiają. O, pojawiły się. Są tu winogrona takie strzelające. I one strzelają takimi winogronami, które wybuchają. Ile punktów? Lawn clear. I takie nagrobki są. I z tych nagrobków wyrastają kwiaty. I są jeszcze takie nagrody fajne. Z tych nagrobków. I taco ticket dostaje się. I za taco ticket można wykonywać różne misje. O, dostałem to, bo wykonałam event. Czyli nieskończoność mózgów, bo chyba w tej grze jest tak, że jak ci zombie zje mózg, to tracisz mózgi, a jak masz zero mózgów, to chyba przez jakiś czas nie możesz grać, tak mi się wydaje. Gdzie ja jestem? Ja jestem Blower. To ja? Czemu mi dają takie nazwy dziwne? Czemu jestem Blower? No nie, ja nie lubię Blowera. Znaczy nie, Blower nawet nie jest taki zły. Ktoś ma Gargantuara. Co to Elder Cherry? Berry. Cattail ktoś ma, Snowdrop, Imitator, Lipiter, Seedling. Seedling? W tej grze będzie Seedling? Seedling jest taka roślina w Heroes, która może się zamieniać w inne rośliny. Nie wiem, może to po prostu nie wszystkie rośliny, nie wszystkie nazwy, które mają ci gracze, mogą się zdarzyć, znaczy, że ta postać jest w tej grze. Dobra. To wykonujemy misję. Zombie, Remove a Zombie Junk, czyli to. 28 minut później. Takie dziwne rzeczy są. Tak, usunęliśmy takie zombosa część. Patrycja, widzicie, to jest Patrycja. Zombie Junk Gone. O! A, listy! O, masz dużo listów, coś takiego ona powiedziała.
Tak. Uwielbiam maile! Coś takiego. O, jakąś piosenkę zaśpiewał. Czy to prawdziwa piosenka? Coś takiego? Nie, no coś tam on mówi z tą piosenką. Check the mailbox. Dobra. I trochę to jest nudne, że tylko jest jedna misja. Raz były dwie misje. I muszę dać taco ticket, więc muszę po prostu przejść poziom. Dobra. O, Bonk Choy po raz pierwszy. Nie miałem wcześniej Bonk Choya. 6 kosztuje, więc dość dużo. Piszę do pana, że kosztował 4. Tak! Uderza! O! O nie, w tej grze to nawet jest niezły. Ej, on nawet jest wytrzymały w tej grze. Dobra, nie, ja nie wiedziałem, że jest taki niezły w tej grze. 3 punkty będę miał za tego zombiaka. Jestem blowerem. Blower zawsze najlepszy. A jakiś tam numer jeszcze miałem, nie pamiętam swojego numeru. Dobra, słoneczniczki, dawajcie słońca. Te rośliny, które w grze Plants vs. Zombies kosztowały 50, to tu kosztują 2. I te bok choye są dość wytrzymałe chyba w tej grze, naprawdę. Ale i są fajne. Mi się już podobają. Ten ip powiedział tak. Ohoho. I w ogóle to jest tak dziwnie, że bo łatwo jest zabić zombiaka w pierwszym rzędzie, bo on czasami jest wolny i zostaje tu. Najtrudniej jest tak w takim trzecim. O tutaj, gdzie są za 3 punkty. O! Nie, o, też uderza tak w górę, kiedy pozabija zombiaka. O nie, o nie, o nie, zginął. To squasha wystawię. Dobra, nie, ale nie, te bok choye są naprawdę są potężne. Nie sądziłem, że w tej grze będą aż takie potężne. Oj, za 3 punkty tego zombiaka pokonam. Ciekawe, w której będę randze. Byłem chyba w 20 któryś. W sensie nie w której będę randze, tylko jaką będę miał rangę. Ile punktów będę miał? Lawn clear! Nagrobki. Jo, co? A chyba nie ile zdobyłem, tylko ile miałem. O, co to jest za boost? Jakiś nowy boost. O, dostałam lan! Wow! Nieskończoność słońc i nieskończoność tego. To takie boosty są. Takie dodatkowe boosty. Bo to pierwsze to były, że masz grabie pierwsze i zabijają zombiaka, który na nie nadepnie. Ale jedne tylko są. Dobra. Check the mailbox. Well, Uncle Dave, what does the letter say? Says say. Oh, my zombies are coming to cut your delicious brains. And your silly plans cannot stop us. Coldest, regards, no to nawet podpis Zombosa. Edgar, doktor Edgar Zombos.
It says my zombies are on their way to eat the delicious brains and your silly plans cannot stop us. Call the swagger the zombies. Zombies? Who the... Dobrze. Zombie boss. The Edgar G. Zombos. Dan Groble. It isn't good at all. Dobra. Dobrze, już nie mów tyle. Coś tam złe wieści, to jest jakiego chodzi. Co my zamierzamy zrobić? Nowa fortecę, tak, bo ona wcześniej Patrycja zbudowała tą fortecę i on teraz chce zrobić nową fortecę. Build a new fort. Dobra, zobaczę, który jestem w randze. Nie, nie. O, awansowałem. Ile muszę mieć punktów, żeby być pierwszy? Nie no, 200? 200, 223. Dobra. To jest liga, drewniana liga. Tak, tak jak w Heroes jest, muszę awansować. Muszę na pewno muszę awansować. O! Teraz Infinity. Coś tam, że tak, że mam nieskończoność to. I tak robi to, że pojawiają się grabie. O, słonecznik mi urósł, bo wcześniej nie był taki mały, dobra. I to jest nowa roślina w tej grze. To taki pea shooter, tylko że strzela wolniej. Ale potężniej, ma strzały. Ciekawe, co robią, to jest boost słońca. Mam teraz boost grabi nieskończony. Gdzie będą grabie? O, to za jakiś czas będą mi się... Daje mi słońca chyba na start, chyba o to chodzi w tym. I grabie się tu pojawiły. Jak zombie na nie nadepnie, to umrze.
The zombies are coming.
Okej. Okay. I też te słońca tak dziwnie wyglądają, bo mają cień. I to jest takie dziwne w tym. Te grabie zabiją go za 2 punkty, a ja nie chcę za 2 punkty, ja chcę za 3 punkty. A. O nie, zabił. Nie zabił go. A, co ja mam teraz zrobić? Mam chili pepper, ale nie chcę jej zmarnować. Kłopoty mam. Tu postawię sobie orzecha. A. No i co ja teraz mam zrobić? To może, to mi zaoszczędzi czasu. Co ja mam? Dobra, a! Jak... Nie, pas, nie no, jak beznadziejnie poszło. Już mi się to nie podoba. Beznadziejna gra, nigdy mi nie gorzej nie poszło. I za tego zombie nie będę miał żadnych punktów. Poziomy to robią się coraz trudniejsze. A. O nie! Ja chyba tego nie przejdę. A. Bamboo shoot. Dobra, bamboo shoot. No dobra, muszę tego użyć, bo inaczej zginę.
No by to mnie uratowała, to chili pepper. A zostały mi tylko dwie już. Bamboo shoot. Niezbyt dużo zdobędu punktów. A może to nie są prawdziwi gracze, tylko wymyśloni. O! Jalapeñosa dostałem! Może w tej randze to nie są prawdziwi gracze, tylko wymyśloni. Okej, tak. Chciałem coś sprawdzić, ale nie wiem co. A może w rangę sprawdzę. Co? O nie, spadłem! Coś... Oni robią się lepsi. Mower też jest. Chili Bean spadł. Dobra, to przez tą rundę. Dobrze, to zbudujemy nowy fort. Dobra. Jaki? Taki? Taki? Czy taki? Mi się podoba taki z Cherry Bomb, bo to jest Cherry Bomb. Chociaż taki jest fajny. A może napiszcie w komentarzach, który byście woleli. Najbardziej woleli. Dobra, to. A i tak zawsze można to zmienić. To jest fort. Uhu. Grab boing. Dobra robota. Coś tam. What about new sun... O! Nowe łóżko Sunflowera. Tak, one muszą spać. Chyba teraz będzie... Tak. Dobra. Place lawn for... Dobra, coś takiego. O, wreszcie pisze teraz, a już nie ma bamboo shoota. Dobra. Tak. Okej. Jeżeli to się skończy 20... Jeżeli to się w ogóle skończy, to jeszcze będzie... Będę miał trochę tych słońc. W ogóle najpierw też muszę sprawdzić, ile to jeszcze trwa. Muszę tak zrobić, widzicie, takie... Muszę zmienić to, żeby sprawdzić, ile to trwa. Dobra, 13 minut. No, myślę, że jeszcze ten poziom sobie zagramy. Dobra, gramy. Jalapeno, tak. Jalapeno tak ma taki zasięg, a chili pepper ma taki zasięg. Bo gdyby to by było chyba zbyt mocne, tak mi się wydaje. Jest cherry bomb, ja mam cherry bomb, tylko jeszcze nie pozwalają mi tego używać. Bok to jest jedną z lepszych roślin. Nie, tutaj dostanę jeden punkt do tego, dobra. A nie, nie. Gdyby nie zabił, nie zabił. Dobra. Muszę oszczędzać słońca też. Postawię go, uwaga, już zaraz. Dobra, to tu.
Dobra, 3 punkty za niego dostałem. Dobra, 3 punkty, nieźle. Dobra, postawię sobie tu orzecha. Też wtedy będę dostawał 1 punkt. No i dobra, może sobie o tego orzecha usunę jednak. I te poziomy są dość krótkie i przyjemne. Nie, nie chciałam tu postawić. No to postawić tu biżutera. Biżuter tak w tej grze tak dziwnie strzela. Muszę tu z tym sobie coś zrobić. Ale nie mogę nic postawić. Jest, chyba go otrzymałem. Tu chociaż nie wiem, chyba dostałem za niego 2 punkty jednak. Dobra, to ja już go zabiję tym squashem. 3, dobrze. Dobra, trochę więcej. O, prezent na mnie czeka. O, dobra. Chili pepper. O, widzicie, miałam tam jedną czerwoną. Dobra. Się tak zastanawiam, czy grać jeden poziom. Zobaczymy, jakie są rośliny. Dobra. Poczekajcie, jeszcze raz muszę sprawdzić, ile to trwa. Dobra, to trwa 17 minut. Dobra, więc tak. Widzowie, myślę, że w tym odcinku to na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z Plants vs. Zombies 3. No i nara! Tak, nara, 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 nara. Wow, mam nowe rzeczy do robienia. Nara, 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 nara! Nie. Dobra, robimy to jeszcze. Zamiast tego samochodu możemy zrobić coś takiego, coś takiego. To najlepiej. Tak, fair. Dobra! No i teraz już nara, prawdziwa. Nara, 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 nara.